Witam serdecznie, Norbert Feniks Tymczak z tej strony, trener kadry NPC. Jesteśmy dzisiaj w klubie Gym World po to, żeby porozmawiać a właściwie przedstawić, przybliżyć Wam kategorie, w których możecie startować w federacji NPC, czyli w federacji amerykańskiej u podstaw, założonej w 1982 roku, czyli to nie jest żadna nowa, młoda federacja, ma już wiele lat, wiele tradycji i zakorzeniona jest bardzo mocno na całym świecie. Od niedawna również mocno w Europie i od przyszłego roku, czyli 2020, również w Polsce na dobre. Pierwszą kategorią, którą sobie pokrótce omówimy, najważniejsze rzeczy, to jest kulturystyka. Kulturystyka w NPC, czyli amatorska, dzieli się na kategorie wagowe, czyli tak jak to ma miejsce na całym świecie, mniej więcej zazwyczaj jest co 5 kilo różnica w kategoriach wagowych, jednak są różnice pomiędzy niektórymi zawodami, czasami jest tych kategorii mniej, czasami więcej, wszystko zależy od rangi zawodów i od ilości startujących zawodników. Czego szukamy w sylwetki typowej dla kulturystyki? Przede wszystkim odpowiedniej masy mięśniowej połączonej z odpowiednią formą, czyli musi być bardzo dobry balans pomiędzy jednym a drugim i do tego również proporcje sylwetki. Czyli nie wystarczy być tylko dużym i wyrzeźbionym, jednak trzeba reprezentować pewien poziom proporcji, aby móc rywalizować na najwyższym poziomie i starać się walczyć o lokatę przynajmniej w top 3. Więc trzeba postawić mocno przy rozwoju sylwetki na poprawę proporcji obręczy barkowej do obręczy miednicy, do szerokości bioder, do szerokości obojczyków, proporcje pionowe i poziom sylwetki. Zastanawiając się tutaj nad doborem odpowiedniego treningu oczywiście, jak i później przy pozowaniu. Pozy wszystkie obowiązkowe, czyli przede wszystkim oprócz zwrotów podstawowych, które zazwyczaj są preferowane w kategorii kulturystycznej również, nie tylko później omawianej Classic Physique, czyli postawa przodem, bokiem, tyłem, znowu bokiem i przodem. To mamy oczywiście również pozy obowiązkowe, czyli bicepsy przodem, najszerszy grzbietu przodem, klatka bokiem, bicepsy tyłem, najszerszy grzbietu tyłem, triceps bokiem, mięśnie brzucha i łód oraz most muscular, czyli taka poza typowo kulturystyczna. I tutaj już ważne, żeby zawodnik zaprezentował się jak najlepiej zarówno w rundach rundzie pozowania indywidualnego. Nie mówię tu o układzie dowolnym, który dopiero w finale jest, tylko mówię o prezentacji indywidualnej trwającej około 30 sekund zazwyczaj, jak i w porównaniach zawodników, czyli w porównaniu po prostu z innymi zawodnikami na scenie. Im lepsza forma w połączeniu z tą, o której już wspomniałem, masą, tym lepszy efekt i tym większe szanse na wysokie miejsce. Czyli nie możemy zapominać jakby o żadnym z tych czynników. Trzeba to rozwijać równomiernie, kształtując formę startową. Nie możemy za bardzo pójść tylko w formę, tracąc zbyt mocno rozmiary, i nie możemy też przesadzić z rozmiarami, nie uwzględniając w ogóle formy. Także to wszystko, jeśli chodzi o najważniejsze informacje odnośnie kulturystyki.
Wychodząc na scenę w pro, ogólnie mówiąc w pro, nie tylko chodziło o zawodach w Stanach Zjednoczonych, polega na tym, że mamy zrobić show. To jest ta różnica między sportem amatorskim i sportem zawodowym.